W tym odcinku postaramy się zrobić dwa zadania. Jedno polega na rozwaleniu pięciu okrętów włoskich właśnie i kupieckich, i drugie na rozwaleniu pięciu okrętów spartańskich.
Looks like something valuable.
W poprzednim odcinku trzy okręty kupieckie udało mi się rozwalić i został w tym momencie jeden jest kupiecki okręt, bo przed chwilą jeden rozwaliłem i mam go już nawet na celowniku. I to będzie zadanie ukończone. Ok. Nagroda za statki kupieckie. I zmieniamy sobie zadanie na to drugie. Nagroda za spartańskie statki. I teraz w tych wodach, w których się znajdujemy, jest kupę statków ateńskich, a jeszcze nie udało mi się trafić na statek spartański. Może rzut oka na mapę, gdzie, bo one będą po prostu pewnie w okolicach terytoriów opanowanych przez Spartan. Tak jak widzieliśmy przed chwilą,
There will be more battles like that. Not the address
niby te wyspy właśnie, między którymi za chwilę będziemy przepływali, są spartańskie, więc w ich okolicach powinny kręcić się również spartańskie okręty. Chociaż widać było, że tam z tyłu za nami zostały... O, jest spartański. Zostały okręty ateńskie. Tutaj też są... Jest jeden spartański, trzy ateńskie. Proporcja niewłaściwa, nawet cztery. Ale nic, od czegoś trzeba zacząć, tak? Się kręci, jakby nie wiem co. Zamiast ustawić się do nas boczkiem, pięknie byśmy go mogli staranować na G. O, właśnie. Jeszcze z tego co widzę, Ateńczycy będą nam pomagali. Oczywiście nie potrzebujemy tej pomocy, dali sobie radę sami, ale przecież Okej. Zatapiamy.
I think we're out of danger.
Dobra.
Never get too comfortable on these rocks.
Zaliczyło nam jeden statek, zaliczyło nam jeden statek, jeden okręt. Szukamy dalej. Tu widać, że wpadło nam też, że poluje na nas jakiś poszukiwacz głów, tak? Hunter, Headhunter. Płynie bez obstawy statek kupiecki, ale już nam niepotrzebny. Kurde, następne statki ateńskie. Oczywiście ateńskie to te z niebieskimi żaglami, tak? Spartańskie z czerwonymi to wszyscy wiedzą <laughs> na tym etapie. Spójrzmy na mapę, żeby popłynąć gdzieś w kierunku większych terytoriów. O, może gdzieś w te okolice się wybierzemy. Statek kupiecki na horyzoncie. O, i jest. Zdaje się, są statki spartańskie dwa. Nie za duże. I ateńskie oczywiście, ale dobra. Już zapisuję na wszelki wypadek. Lecimy z tym koksem. To jest trzeci, czwarty. O, i piąty. Dobra. Zatem wszystko wskazuje na to, że tutaj uda nam się tą misję zaliczyć. Ognia i taranowanie. No i to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten okręt. Zostaw tego jeszcze raz paliwa, dobra. I już gonimy następnego. Dawaj. Taranujemy, strzelamy. Ogień. Spalamy. Dobra, i temu panu już też starczy ognia. Dokończymy go tradycyjnie. Proszę bardzo. Wszystko.
Zaliczone. Ateńskiego się czepiać nie musimy. Jeszcze potrzebujemy dwa spartańskie okręty dowolnej wielkości.
We are headed into a storm!
Nie budowałem z tym, żeby dosyć duże i płyną blisko siebie. Chyba mnie zaatakować, ale co mi tam? Tak, tutaj coś pomogę. Zatrzymane. Dobra, połowę ma. No, drugie właśnie się skończy. Spróbuję schować do tego. Jeszcze strzały nie były trafione, okej. Teraz tam. Dawać. Uwaga. To będzie ostatni. Wyszło dobrze całkiem. Tutaj ten. Ja z abordażem nie chcę tego robić. Nagroda zdobyta za spartańskie statki. Zatem spokojnie możemy przenieść się z powrotem na tą wyspę, którą żeśmy nie dokończyli, jeżeli chodzi o lokację, wyspę Kos. Przeniesiemy się, powiedzmy, że w to miejsce. Ok. Zaznaczymy sobie lokację najbliższą. Jest to ta. Natomiast zadania przy zupełnie okazji zaliczania lokacji, to będziemy zaliczali zadania to zabij spartańskich osiłków w całej... Nie, spartańskich tu nie ma chyba. To są wyspy chyba... Tak, tego się nie da na tej wyspie, bo wyspa należy do... Jest kontrolowana przez Ateńczyków, a przy okazji muszę spłacić właśnie zlecenie. Czyli tego zadania akurat nie. To jest zabijaj ateńskich żołnierzy w krainie południowe Sopo. I właśnie muszę dwóch jeszcze zabić. Myślę, że się uda. Przy tej okazji zabij ateńskich strzelców, być może jakiegoś. To jest zadanie, jeszcze mam 3 dni na wykonanie tego. I zabijaj wyznawców Aresa w krainie południowej Sporady. Muszę zabić trzech. Myślę, że też się uda podczas tego. A jak nie, to specjalnie to zrobimy. Zaznaczę sobie to.
Zadanie i mapa i już w następnym odcinku wracamy i robimy. Nara.